Witamy kochani serdecznie. Dzisiaj jesteśmy u Rafaela. Dwie osoby do laboratorium i wie cywilizacja?
Elf.
jedenaście cywilizacji przybyło przyglądać się. Zapraszamy. To jest Darek, hasło Darcio i następna jest Teresa, hasło Zielone dwa. Zapraszamy pierwszego. Simone przekazuje wizerunek tej istoty. Darek. D A E D A R E K.
D A R E K, okay. Er ist auf dem Marmortisch. Der Scan ist vom kompletten Körper.
Ukazał się na stole marmurowym.
Man sieht den Knochenbau.
Skan zjechał, wziął namiary i ukazał się pierwszy szkielet.
Gut, es sind sieben Wirbel von der Wirbelsäule, wo aufgefüllt sind.
Siedem kręgów zniknęło z kręgosłupa.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Hüftgelenke.
Yy, stawy biodrowe zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt äh, die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Jetzt ist die komplette Nacken-Rückenmuskulatur.
Zniknęły muskuły na plecach i na karku.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberschenkel und Waden.
Łydki i yy, uda zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es drei Bauchmuskeln noch.
Trzy muskuły brzuszne zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Teraz ścięgna całego ciała.
Die Sehnen und Bänder in Händen und Füßen sind aufgehängt.
W rękach i nogach zniknęły.
Jetzt fügt sich's wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind fünf Teile vom Gehirn, wo aufgedeckt sind.
Pięć rozbłysków <clears throat> na mózgu. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile von den Nebenhöhlen.
Dwie części zatok zniknęły. <clears throat>
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es drei Lymphknoten.
Na, e, och, e, no, na węzłach chłonnych trzy rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein. Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
Ukazały się z powrotem. Teraz układ krwionośny.
Das sind sechs Teile.
Sześć rozbłysków na układzie krwionośnym bez serca. Zniknęły te części.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Bronchien, wo aufgeblinkt sind.
E, oskrzela zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute.
Żołądek od wewnątrz rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Darm.
E, dwa rozbłyski na jelitach, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Prostata.
Część prostaty zniknęła.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man das Nervensystem.
Teraz układ nerwowy.
Das sind sieben Teile.
Siedem rozbłysków i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazała.
Das sind fünf Teile.
Pięć rozbłysków i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Er ist jetzt gerade aufgesprungen.
Zeskoczył sobie ze stołu.
Ja, bedankt sich bei allen.
Składa podziękowania u wszystkich.
Merkt einfach die Freude.
Jest zadowolony, ale spokojny.
Ja. Jetzt bedankt er sich auch bei allen.
Jeszcze raz się dziękuję.
Ja, und er verabschiedet sich und
Żegna się i zniknął w portalu. Cieszymy się bardzo. Następna istota skorzystała z laboratorium u Rafaela. Zapraszamy następną. To jest Teresa. Simone przekazuje wizerunek T E R
T E R
E S A.
E S A. Okay, gut, sie ist auch auf dem Marmortisch.
Ukazała się na stole marmurowym.
Das Scan ist über dem kompletten Körper.
Skan zjechał, wziął namiary.
Man sieht die Knochen.
Szkielet się ukazał jako pierwszy.
Jetzt sind es acht Teile von der Wirbelsäule.
Osiem rozbłysków na kręgosłupie i te kręgi zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist der Kieferknochen oben und unten.
Eee, szczęki obydwie zniknęły.
Das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es halt komplette Gelenke im Körper alle.
Wszystkie stawy w całym ciele zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Da ist auch die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur, wo aufgeblinkt ist.
Na karku i na plecach zniknęły muskuły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es vier Bauchmuskeln.
Cztery muskuły brzuszne zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist der Blasenmuskel.
Muskuł kierujący moczem zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberschenkel und Oberarme.
E, uda i bicepsy zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
Ścięgna całego ciała się ukazały.
Die Sehnen und Bänder in Händen und Füßen sind aufgeblinkt.
W rękach i nogach ścięgna zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Jetzt wollen sie das komplette Gehirn aufbauen und
Cały mózg zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es die Nebenhöhlen, wo aufgeblinkt sind.
Zatoki zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist das Zahnfleisch aufgeblinkt.
Dziąsła zniknęły kompletnie. <coughs>
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es vier Lymphknoten.
Na y, węzłach chłonnych cztery rozbłyski, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Schilddrüse.
Część tarczycy zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Sieht man den Herzkreislauf.
Teraz układ krwionośny.
Da wollen sie auch den kompletten Kreislauf machen ohne das Herz.
Bez serca cały układ krwionośny zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es ein Teil von der Lunge.
Część płuc zniknęła.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen.
Kom- całości żołądek zniknął. No chodź, chodź. In, Inek, chodź, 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 chodź. Co cię męczy?
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es vier Teile vom Darm.
Wie viel?
Vier.
Cztery części jelit zniknęło.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist noch ein Teil von der Gebärmutter.
Część układu rozrodczego zniknęła.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Das sieht man halt das komplette Nervensystem.
Cały układ nerwowy teraz.
Das sind neun Teile.
Dziewięć rozbłysków i te miejsca zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man Hals, Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazało.
Das sind vier Teile.
Cztery rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, der Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Sie sitzt da, hat Tränen in den Augen.
Siedzi na stole. No ma łzy w oczach, wzruszona jest bardzo.
Ja. Ist auch ne, also so innerlich unruhig, Jesus beruhigt sie.
I taka, taka leciutko jest niespokojna, taka poddenerwowana. Bezus rozmawia, uspokaja.
Ja, jetzt merkt man einfach gerade nur liebevolle Energie, sie ist ganz ruhig.
I teraz tak się otworzyła więcej na, na tą rzeczywistość i jest spokojna, zadowolona. I taka energia piękna otacza tą istotę.
Bedankt sie sich bei allen.
Składa podziękowania
Jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal.
i żegna się, zniknęła w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba otrzymała pomoc u Rafaela. Zostańcie zdrowi. Namaste. Dobra.